Po rozczarowującym zakończeniu trzeciej trylogii Star Wars Disney wytacza ciężkie działa. W tym celu zatrudnili samego Taikę Waititiego na reżysera i współautora scenariuszu kolejnej części Gwiezdnych Wojen. Czy oznacza to lepsze czasy dla legendarnej serii? Przekonajmy się. Beautiful Halo to zagraniczny sklep, który oferuje dziesiątki tysięcy ubrań ze świetnymi wzorami, czy to związane z Marvelem, czy z waszym ulubionym anime. Na sto procent znajdziecie coś dla siebie. Z naszym linkiem promocyjnym dostaniecie nawet zniżki do siedemdziesięciu procent. Bardzo ciężko jest zadowolić fanów Gwiezdnych Wojen, a już na pewno łatwiej jest ich rozczarować i zostać znienawidzonym przez kolejne filmy. Nic dziwnego, skoro cała seria ma już ponad czterdzieści lat oraz dziewięć głównych filmów za sobą. Kiedy Disney przejął Star Warsy od Fox, wydawało się, że dużo się zmieni, nawet na lepsze. Nadzieja fanów była ogromna, szczególnie patrząc na to, jak słabo została przyjęta druga trylogia. Przebudzenie Mocy i Ostatni Jedi są oceniane z reguły bardzo pozytywnie i są ustawiane w czołówce rankingów filmów tej serii. Do tego doszły jeszcze dwa spin-offy, czyli Gwiezdne Wojny Historii, jednak Han Solo nie był czymś, co Disneyowi wyszło. Wtedy też w roku dwa tysiące dziewiętnastym przyszedł najbardziej hypowany film z Gwiezdnych Wojen, czyli Skywalker Odrodzenie, a którego recenzję możecie znaleźć na naszym kanale. Ten podzielił fanów serii jeszcze bardziej niż każdy poprzedni film razem wzięty. Jak się jednak okazało, film mocno ucierpiał na tym, że sam Walt Disney postanowił pozmieniać produkcję ze względu na oczywiste odejście reżysera J J Abramsa do Warner Brothers. Ostatecznie na kolejną część zakontraktowany został nie kto inny jak Taika Waititi, najbardziej znany z reżyserowania filmu Thor Ragnarok czy też Jojo Rabbit. Ten drugi był nawet nominowany do nagrody Oscara za najlepszy film dwa tysiące dziewiętnastego roku, a pierwszy jest uznawany przez fanów Marvela za ścisłą czołówkę M C U. Waititi jest jednym z najbardziej szanowanych reżyserów i udowadnia to też fakt, że otrzymał do zrobienia także czwartą część Thora, która pojawi się w kinach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Rozmowy z Waititim trwały podobno od kilku miesięcy, a sam zainteresowany zaprzeczał, by miał się zająć filmem z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Taika jednak ma już przeszłość z serią Star Wars, gdyż zajmował się ostatnim odcinkiem niedawnego serialu Mandalorian na Disney plus. Tym razem przed nim większa rola, gdyż pełnoprawny film, którego też scenariusza będzie współautorem razem z Krysty Wilson-Cairns, znaną też z pracy nad historycznym filmem tysiąc dziewięćset siedemnaście. Disney ma zarezerwowane daty premier dla Gwiezdnych Wojen na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwudziestego czwartego i dwudziestego szóstego. Których z tych filmów znajdzie się pod skrzydłami Waititiego, tego nie wiemy, jednak na sto procent nie będzie to najbliższy termin, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi.
Ponieważ Taika, jak wspomnieliśmy wcześniej, musi jeszcze wydać Thor Love and Thunder dla Disneya. Tak więc wygląda na to, że nie odpuszczamy, jeśli chodzi o wielkie filmy Star Wars i zobaczymy, czy wyjdzie to na dobre dla serii, czy ponownie na złe. A wy co sądzicie o Waititi w roli reżysera filmu Gwiezdnych Wojen? Myślicie, że będzie to kolejna pełnoprawna część serii, czy też może spin-off? Dajcie nam znać w komentarzach. A po więcej szybkich newsów zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, jak i na nasze social media, jak zawsze podane w opisie.